Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym odcinku zajmiemy się pojęciem wątek pod kątem FiveM'a i wykonywaniu e, operacji w FiveMie. Dobra, ogólnie co to jest wątek? Tutaj macie napisane, że to jest e, wykonanie mm, wielu zadań lub programów w tym samym czasie. E, I każde, mm, każda, każdy wątek jakby są jakby mniej więcej niezależne od siebie. No i to uproszczenie jest wątek. No generalnie FiveM ma swój główny wątek i on obsługuje logikę gry, jakieś tam instrukcje swoje, no ale czasami chcemy obsłużyć e, jakieś operacje czy ty, typu kliknięcia na klawiaturę, na myszkę, e, chcemy coś wyświetlać, no to żeby nie spowalniać e, głównego wątku w naszym module, w naszej w FiveMie, no to tworzymy sobie taki osobny wątek, osobne takie zadanie i te zadanie ma jakieś określone przeznaczenie. I no i my sobie określamy, co my chcemy, chcemy tam wykonywać. W tym odcinku pokażę Wam przykład, jak taki wątek stworzyć, jak go można opóźniać. Mi się wydaje, że moglibyśmy zatrzymywać, ale to może w innym odcinku. No i wysyłać wiadomości na czat co jakiś określony czas z jakimiś informacjami. Na przykład pozycją gracza. Bardzo przydatny, a, przydatna opcja. No dobra. To wejdźmy sobie tutaj na nasz, na nasze środowisko programistyczne. Kliknę sobie New Resource oczywiście, standardowo. Wybieram JavaScript, nazywam to szybko yy, wątki albo thread po angielsku, example, example. Location może być tutaj w głównym e, projekcie. Nie ma to znaczenia. No i dobra, mam tutaj swój thread example. Um, wejdę sobie w klienta. Teraz wejdę sobie tutaj w przykładowy kod, który mam e, w tym miejscu. I skopiuję sobie coś takiego na początek. I teraz Wam wytłumaczę, co tutaj się dzieje. Dobra, to sobie skleję, żeby nie musieć tego, nie musieć tego pisać. <clears throat> A i jeszcze delay oczywiście, bo chcemy tutaj mieć możliwość opóźniania wątku. I zaraz go tutaj ten kod uruchomimy po prostu. Dobra. <clears throat> Zacznijmy od początku. Żeby stworzyć nowy wątek w FiveMie, mamy coś takiego jak setTick.
SetTick to po prostu e, nowy wątek, który odświeża się co jedną ramkę, co jednego frame'a. I to, to jest jakby bardzo, bardzo często. Chyba, nie wiem, z jedna dwudziesta sekundy, czy coś takiego. Domyślnie gdzieś tam jest. Nie znam dokładnej liczby, ale jest to bardzo, bardzo częste powtarzanie swojej tutaj, swoich instrukcji, które tutaj zdefiniujemy. No i żeby móc kontrolować tutaj ten wątek, czyli, że, czyli żeby nie wykonywał się co, co, tak, co chwilę, możemy go opóźniać w jakimś sensie. I w JavaScriptie jest coś takiego jak setTimeout, który przyjmuje dwa parametry. A i tutaj mamy mm, opóźnienie i jakiś result, rezultat promisów. To też promise to też jest e, twór w JavaScriptie, czyli obiecujemy, że coś zostanie mm, wykonane i jakiś, jakiś, e, jakiś, wynik, jakiś wynik działania zostanie później ujęty. W tym przypadku tutaj ten wynik działania nam nie jest tutaj w zupełności e, do niczego potrzebny, tylko mamy opóźnić działanie wątku, żeby nie wykonywał się tak często, jak to domyślnie się wykonuje. A dodatkowo tutaj zastosujemy też taki, taką rzecz jak async await, czyli no, uproszczenie te, tego set timeouta, nie? Czyli po prostu mamy, uznajemy, że pewna funkcja jest asynchroniczna, czyli wykonuje się niezależnie, tak? Jest to niezależny wątek i chcemy go po prostu w pewnych momentach await robić, czyli zatrzymywać na jakąś ilość milisekund. W tym przypadku, no za chwilę to sobie rozbudujemy. No i tyle. Także tak pokrótce e, mamy definicję wątku, jak go opóźniać, czyli standardowo, nie? Mamy setTick, mamy funkcję anonimową, w tym przypadku bez parametrów. Ona jest asynchroniczna, czyli możemy sobie użyć coś takiego jak await, w którym opóźniamy sobie takim tutaj e, snippetem e, wątek, czyli wykonuje się ten wątek o wiele rzadziej. W tym przypadku jest to pięć tysięcy milisekund, czyli jedna sekunda to jest tysiąc milisekund, więc razy pięć to jest pięć, pięć sekund. Dobra. To teraz tak. Co tu na początku się dzieje? Tu jeszcze nie mamy pełnego kodu, no nie? Ja sobie tutaj zdecyduję, że będę chciał wyświetlać koordynaty gracza, który chodzi po mapie. Czemu? Bo czasami chciałbym, no nie wiem, poznać miejsce, do którego chciałbym takiego gracza przeteleportować w przyszłości. No ale skąd ja mam znać te koordynaty? No jednym ze sposobów jest wyświetlenie tych koordynat na czacie, na kons- w konsoli, e, no nie wiem, przekazując to do jakiegoś innego miejsca i go gdzieś tam uzyskanie albo do pliku wciągnięcie go. E, Sposobów jest wiele. Ja tu pokażę Wam sposób na taki, e, gdzie mamy czat, gdzie na czacie się dowiemy o tym. No i dobra, zaczynamy. Czyli tak, najpierw musimy uzyskać um, identyfikator gracza, e, gdzie ten moduł jest wywoły, wywoływany, gdzie ten moduł działa, czyli po stronie klienta. Żeby to zrobić, możemy sobie wpisać player ped I D. W dokumentacji, jakbyśmy sobie tutaj w native reference pewnie znaleźli, jest coś takiego jak player ped I D i zwraca obecnego gracza. Jest to, tutaj możemy sobie ustawić, że język J S, jak to wygląda. I jest to z client side, funkcja jakby po stronie klienta. Ja możemy mieć funkcję po stronie serwera, klienta albo tu i tu. Czyli to jest funkcja po stronie klienta. Ona po prostu jest wywoływana w ten sposób, nie przyjmuje żadnych parametrów. Dobra, czyli bierzemy sobie gracza. Teraz musimy wziąć koordynaty tego gracza. No to zobaczmy te koordynaty. Ja już tutaj mam to, jakby wiem, skąd to mogę wziąć. I tutaj mamy przykład wywołania. W JavaScriptie oczywiście nie musimy mieć wszystkich parametrów przekazywanych, więc niektóre są opcjonalne. W tym przypadku musimy pobrać koordynaty danej jednostki, w tym przypadku naszego gracza. I tutaj macie oczywiście opis po stronie klienta, jak te koordynaty gracza sobie uzyskać. No i tutaj mamy, że dostajemy trzy numery X, Y oraz Z. To mamy przykład, jak możemy to wszystko sobie tutaj wywołać i wyświetlić w konsoli. Proste. No dobra, to zobaczmy sobie w kodzie, jak to wygląda. Czyli mamy identyfikator gracza, mamy koordynaty dla tej jednostki, w tym przypadku gracza. I co? Tutaj mam zakomentowany tekst jakiś, jakąś funkcję tekst, którą za chwilę sobie poznamy. No i jest to po prostu przerobiona, jest to moja funkcja, która sobie tam przyjmuje parametr tekstowy. No i na końcu jest ten await, czyli async await, czyli wykonuj się tutaj, wykonuje się ten wątek, no i czekamy, opóźniając na końcu wątek na pięć sekund, żeby w następnej takiej pętelce Poczekał chwilę i znowu wykonał jakąś operację. W tym przypadku będzie to wykonanie pojawienia się czegoś na czacie. Dobra, no to skopiuję sobie dalszą część. Ja sobie tutaj stworzyłem taką przyjemną funkcję tekst. Generalnie te kody y, potrafią być powtarzalne w wielu modułach, dlatego ja tutaj staram się je tak wyciągać do funkcji i później sobie gdzieś je standardowo włożę do jednego miejsca. Oczywiście jest dużo frameworków, czyli miejsc, takich bibliotek, które mają takie gotowe funkcje, no ale tutaj nie o to chodzi, żebyśmy korzystali od razu z gotowych funkcji, tylko żebyśmy to poznali, jak to można samemu napisać. Gdyż bardzo często te biblioteki są dziurawe jak sito, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Dobra. To tak. To tutaj stworzyłem sobie nową funkcję JavaScriptową. Mam nadzieję, że znacie tego JavaScripta trochę. Wiadomo, funkcja, nazwa funkcji i parametr, czyli tekst. I teraz tak, w tej funkcji wykorzystujemy gotowy moduł czatu, który jest dostępny domyślnie. No i tutaj chcemy wyemitować jakąś wiadomość do tego modułu i on pozwala nam to zrobić poprzez chat dwukropek add message. Tutaj emit, wiadomo, musi wyemitować zdarzenie w stronie klienta, że chcemy, żeby ten klient miał na czacie jakąś informację o swoim położeniu w tym przypadku będzie. No i dobra, i to jest widoczne pewnie dla tego gracza. Nie? Tutaj będzie to napisane. No dobra, czyli mam tutaj parę parametrów, które możemy przekazać. Jest to kolor, jest to ile linii można wykorzystać, no i argumenty. Me i tam text to show. No i za chwilę to zobaczymy wynik, no nie? I teraz tak, czyli mamy tutaj przykład wykorzystania wiadomości, e, którą sobie możemy gdzieś tam przesłać na ekran. I dodatkowo teraz ten mm, wynik e, tej pozycji gracza chcemy dokleić tutaj do, na czat. Czyli nie wiem, ja zamiast Elaszkina to sobie wpiszę po prostu współkordy. Kordy jakieś tam. Prosta konkatenacja. Nie, możemy tutaj używać takie, takie fajne rzeczy, ale mi się nie chce. Więc dobra, tutaj konkatenujemy w prosty sposób plusem. Czyli jak na razie mam tak. Co pięć sekund przekazuj nam, to może przez kasę, koordynaty gracza, czyli x, y, z. Czyli tutaj jest e, number, e, taka tablica e, no, liczb, czyli x, y, z. No, może być w brzydkim e, tutaj, w brzydkiej postaci. Zaraz zobaczmy, jak to mm, co się tu wydarzy w ogóle, czy to zadziała. Ja to sobie uruchomię grę. O, mogę ją split right, pewnie będzie tutaj fajne. Jak ją sobie gdzieś tutaj obok przedstawię. Zobaczmy. E, aha, nie mam jeszcze tutaj miejsca, gdzie możemy sobie przetestować tutaj, jaka jest konsola i tak dalej. Czyli debug console, mam tutaj skrót klawiszowy, Ctrl Shift Y. Ja to sobie kliknę. Trochę sobie tutaj, o. Świetle, dobra, zespawnowało nas e, i jak widzimy, mamy tutaj koordynaty. I one są takie dosyć e, brzydkiej postaci, chociaż jesteśmy w stanie zobaczyć. E, tam, gdzie jest kropka, no nie, to mam x, przecinek y, przecinek z. Nie są one tutaj najprzyjemniejsze. Możemy je ewentualnie sobie przyciąć, bo tam te miejsca po przecinku w którymś momencie no, nie są aż takie istotne, chociaż mogą być, to nie? E, Ale w tym przypadku nie są na tyle istotne, więc możemy wejść sobie tutaj w math kropka J S i zrobić sobie ucięcie do kilku miejsc po przecinku. Do kilka miejsc po przecinków. Um, tylko gdzie to było teraz? Muszę sobie przypomnieć. Procentem. No można resztę dzielenia, ale to nie to. Mm. Cut to three decimals. Round. A właśnie. Zaokrąglić. Właśnie tego mi brakowało. J S. Nie, nie, nie zawsze pamiętam, jak to się robi. Aha, to fixed. No dobra, no i tu mamy szybki Google. E, mamy numer i można go mm, przyciąć do trzech. No to ja to przytnę do pięciu na przykład. E, miejsc, pięciu miejsc po przecinku. Dobra. Czyli tak. Mm, sprawdzamy, gdzie mamy te koordynaty. Tu mamy te koordynaty. E, jeżeli to jest tablica liczb, no to możemy się odwołać po prostu koordynaty zero, jakoś tam koordyn, coords jeden a i coords no dwa. Czyli indeksujemy oczywiście tablicę od zera, nie od jeden, nie? Czyli tablica od zera to jest pierwszy element, tablica od jeden to jest drugi element, tablica od dwóch to jest trzeci element. To, to trzeba pamiętać, nie? Jak to jest w JavaScriptie. Jeżeli nie wiecie, no to musicie ogarnąć sobie tutka z Java, z JavaScriptu. I podobnie jest w innych językach. Dobra. A nie jest to jakoś super ładne. Może być przecinek, może być plus ten. I teraz tak, chcemy to przy, zaokrąglić, czyli to fixed. I teraz zróbmy cztery miejsca po przecinku.
Mm, Zaokrąglimy sobie. Możemy sobie to tak zrobić. Eee, Co może jeszcze sobie e, tak przerzucę, żeby to mniej więcej dało się czytać. OK. I dobra, Ctrl S. Odświeżam. I jak widzimy, albo nie widzimy, mogę zrobić kilka spacji tutaj, tutaj. I może się tutaj troszeczkę nam pojawi bardziej. Dobra, odświeżmy. Jak widzicie, mamy cztery miejsca po przecinku. Idąc co pięć sekund. E, e, dobra, tutaj spacja nam nie interpretuje, więc ja sobie tutaj zmienię znak na tak o. Dobra, nie wiem, jak to nazwać. Ok, będzie troszeczkę bardziej widoczne. Dobra. O. No jak widzicie, mamy koordynaty x, y, z i co pięć sekund te koordynaty się nam zmieniają. Jeżeli chcemy mieć mniejszy, jakby większy czas, od, jakby jeżeli chcemy szybciej odświeżać te rzeczy, no to możemy zrobić sobie tutaj taki, taki myk, czyli gdzieś tutaj e, tworzymy sobie stałą zmienną, hehe, czyli const tak zwany, zamiast leta, bo tutaj potrzebujemy leta do tego, czyli const i mówimy e, refresh e, time. Czyli sobie tworzymy jakiś kontener, miejsce, w którym będziemy przechowywali jakąś daną. I teraz możemy zrobić sobie pięć razy tysiąc, bo jak mówiłem, tysiąc milisekund to jest jedna sekunda. I zamiast tu pięćset, pięć tysięcy możemy sobie zrobić refresh time. Patrzymy, czy nadal działa nasz skrypt. Tak, co pięć sekund tutaj pojawia się to miejsce, e, nowa pozycja. Teraz skróćmy, e, skróćmy to miejsce, ten czas pomiędzy na dwie sekundy i zobaczymy, jak szybko będą zmieniały się tutaj e, nasze pozycje. Ok, czyli co dwie sekundy się zmieniają. Możemy zrobić co sekundę na przykład. I teraz co każdą sekundę tutaj te koordynaty nam się aktualizują. Dla celów tutaj debugowych, czyli żebyśmy sobie to widzieli na, na czacie, no to jest to w zupełności wystarczające. Oczywiście nie musimy tego na czat wrzucać, po prostu możemy też sobie w console logu takie rzeczy też wyciągnąć. No i do tego bym sobie po prostu tutaj stworzył taką zmienną output, żeby nie powtarzać kodu.
I robimy const e, output. OK. I ten tekst możemy przekazać tak samo na czat i tak samo na konsolkę. No i dobra, nic się nie zmieniło. Shift Escape, tutaj wychodzimy z trybu pełno, trybu pełnoekranowego. No i jak widzicie, po lewej stronie, po stronie klienta też tutaj te koordynaty się wyświetlają. Możemy sobie ten tekst tutaj zakomentować. Jak widzimy na czacie, mogę sobie coś wpisać. Nic się tutaj nie dzieje, a natomiast po lewej stronie e, te koordynaty się pokazują. Bardzo przydatne. Mm, I w sumie to tyle, co chciałbym w tym odcinku pokazać. Najważniejsze właśnie było to pojęcie wątku. E, Jeżeli nie chcemy mieć tego opóźnienia, bo patrzcie, jeżeli sobie tutaj mm, zamiast tego jeden razy tysiąc zrobię albo nic, albo po prostu pozbędę się tego asynca, nie? Czyli teraz patrzcie, tu pozbywam się tego async i await, bo to też będzie działać. Ctrl S i teraz zobaczcie, co tu się będzie działo. Jak widzicie, e, wątek jest co chwilę odświeżany. No i to nie jest jakby optymalne, bo nie potrzebujemy tej informacji w milisekundach, tylko potrzebujemy w sekundę. Jeżeli byśmy spojrzeli też na e, obciążenie później o, takiego modułu, no to patrzymy, ile, ile czasu potrzebuje na obsłużenie mm, naszego modułu gra. No nie? Więc ja sobie tutaj stworzę, przywrócę sobie tutaj ten opóźniacz i po odświeżeniu, może tutaj nie widać jakiejś dużej różnicy, bo to nie jest jakieś duże obciążenie dla mojego komputera, aczkolwiek warto o tym pamiętać, że ten async await to jest nasz sojusznik e, w większości tutaj przypadków. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o wątki i widzimy się w następnym odcinku, gdzie to bardziej rozbudujemy. Cześć!